Serdecznie witamy w hotelu Liptakówka. Liptakówka to nowoczesny obiekt noclegowy usytuowany w samym centrum miejscowości turystycznej Białka Tatrzańska, nieopodal stoków narciarskich Kotelnica Białczańska i basenów termalnych Białka. Do Państwa dyspozycji oddajemy kilkadziesiąt komfortowych pokoi. Każdy pokój wyposażony jest w łazienkę z prysznicem lub wanną, suszarkę, telewizor L C D, telefon, biurko oraz posiada bezprzewodowy dostęp do internetu Wi-Fi. Pokoje typu studio oraz pokoje lux o podwyższonym standardzie w większości wyposażone są w sofy, mini-bary oraz balkony lub tarasy. Zapraszamy do stylowej restauracji hotelu oferującej wykwintną kuchnię z różnych stron świata, a także regionalne góralskie potrawy oraz drink bar. Zapraszamy na pyszną pizzę, wspaniałą jagnięcinę oraz lody z gorącymi malinami. Restauracja czynna jest w sezonie zimowym w godzinach od dwunastej do dwudziestej drugiej trzydzieści. Poza sezonem godziny otwarcia restauracji ustalane są na bieżąco. Śniadania w formie bufetu oraz obiadokolacje serwowane są na dwóch salach znajdujących się na parterze, na sali jadalnej oraz sali bankietowej. Śniadania bufetowe wydawane są w godzinach od ósmej do dziesiątej trzydzieści. Obiadokolacje serwowane są w godzinach od piętnastej trzydzieści do osiemnastej. Proponujemy Państwu kompleksową organizację wesel, imprez okolicznościowych, konferencji i szkoleń. Pragniemy zachwycić naszą wykwintną kuchnią podniebienia najbardziej wymagających, nasycić oczy gustowną aranżacją wnętrz.
Profesjonalna i wykwalifikowana obsługa kelnerska zadba, aby niczego nie brakowało naszym gościom weselnym oraz uczestnikom konferencji. Część rekreacyjna Wellness and Spa, znajdująca się na poziomie minus jeden, w której znajduje się sauna sucha, sauna parowa, kilkuosobowe jacuzzi z pewnością umilą czas naszym gościom. Proponujemy także relaksacyjny masaż, który z pewnością przyda się przed aktywnie spędzonym dniem. Spa czynne jest w sezonie wysokim w godzinach od siedemnastej do dwudziestej trzeciej, poza sezonem w godzinach od siedemnastej do dwudziestej drugiej. Sala kominkowa wyposażona w bilard i piłkarzyki znajduje się na poziomie minus jeden. Korzystanie z gier wliczone jest w cenę pobytu. W trosce o komfort naszego najmłodszego gościa przygotowaliśmy salę zabaw dla dzieci z wszelkimi udogodnieniami i atrakcjami. Sala wyposażona jest w zjeżdżalnię, domek dla dzieci i mnóstwo zabawek. Dla amatorów białego szaleństwa mamy przygotowaną przechowalnię sprzętu narciarskiego, która wyposażona jest w automatyczny system suszenia butów narciarskich i snowboardowych. Organizujemy kuligi zimowe z grzańcem i pieczeniem kiełbasek, kuligi letnie na wozach, wycieczki po górach z przewodnikiem, kłady, paintball, wycieczki na Kasprowy Wierch, wycieczki nad Zalew Czorsztyński, zamek w Niedzicy i Czorsztynie, spływy Dunajcem, wycieczki na Przełom Białki, wycieczki do parku linowego, jazdę konną i wiele innych atrakcji. Hotel oferuje swoim gościom wysokie rabaty na wypożyczenie sprzętu narciarskiego oraz bilety na baseny termalne Białka. Prowadzimy wypożyczalnię skuterów śnieżnych. Do dyspozycji gości naszego hotelu mamy dziesięć nowoczesnych skuterów renomowanej marki Yamaha. Zapraszamy Państwa do przepięknej sali regionalnej, tak zwanej Izby Góralskiej. Wieczorki góralskie przy kapeli i smacznym menu regionu organizowane są w sezonie zimowym raz w tygodniu. Dysponujemy parkingiem monitorowanym całodobowo dla sześćdziesięciu samochodów. Życzymy przyjemnego pobytu. Właściciele oraz personel hotelu Liptakówka.